Mam tutaj pudełeczko filamentów, które leżą u mnie od trzynastego czternastego roku. To są jakieś próbki, jest ich tak w okolicach pięćdziesiąt gram z każdej rolki. Chciałem zobaczyć, czy te materiały straciły właściwości, czyli na przykład nasiąknęły wodą. Teraz zobaczymy, co my tutaj mamy, czy jestem w stanie w ogóle je rozpoznać, bo dawno tutaj nie patrzyłem. I teraz tak, mamy tutaj taki materiał. Zobaczymy, czy jest kruchy. No nie. Wygląda to jak P L A, ale dokładnie sprawdzimy to w drukarce jeszcze, ustawiając głowicę na temperaturę druku materiałem P L A. Zobaczymy, co się wydarzy. No, to już jest bardziej kruche, ale też mi wygląda na P L A. Zobaczymy dalej. Zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie P L A tutaj. Mam tutaj jakieś próbki. To jest P E T G na pewno. I to też. Ale jest ich na tyle, na tyle mało, że odłożę je na bok, bo nawet nie zdołam z tego nic wydrukować. I teraz tak, mamy kolejny materiał. To już przypom-, o, i tu jest, widać, zrobił się bardzo kruchy. Czyli prawdopodobnie zawilgnął. Zmienił swoje właściwości. Ale to już się nie kruszy. No ciekawe. E, te filamenty leżały w warunkach, e, wilgotności koło sześćdziesięciu procent, chociaż ciężko powiedzieć, bo leżały w nieogrzewanym garażu w szafie, gdzie temperatury w zimie spadają do dwóch stopni, a latem sięgają trzydziestu pięciu. Więc, y, tak naprawdę te filamenty przeżyły dużo.